Siema, siema, widzu. Będziemy otwierać kolejnego megaboxa dzisiaj. Wiemy, jak zostawicie lajka, to na pewno coś wypadnie. Jak, jak nie zostawicie lajka, to nic nie będzie. Zobaczymy. Daję wam y, trzy sekundy. Jak to y, y, znani youtuberzy. Pewni. Zostawiam wam trzy sekundy na zostawienie lajka. Y, o, może jeszcze zrobię takie coś. Widzicie, co ten kruk pokazuje? Zostawcie to samo pod filmikiem. Lajka w sensie. O. W ogóle to wam pokażę, się zmieniła animacja ośmiobitowca. Tak wygląda przy klasycznym, a tak wygląda przy tym normalnym. Fajne. To otwieramy Megaboxa, nie będę przedłużał. Każdy zostawił lajka, mam nadzieję, że tak. No i się stresuję, musi coś być. Nie, nie zostawiliście lajka. Już Cytrynka się zdenerwowała nawet. Nawet lajka nie zostawiliście. Nawet Ferdy się zdenerwował. Zostawcie jeszcze raz lajka. Przestań się drzeć mordę, przestań. Natychmiast. Jak widzicie? O, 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 o! Tego skina kupujemy za niedługo. Oby był w sklepie, bo wtedy go kupujemy. Będę miał dokładnie wtedy dziesięć tysięcy star pointsów. Tylko nie muszę szukać. Jakbym miał, to już kupił teraz. Ale niestety. Takiego sobie kupimy. Będzie z tego odcinek. W ogóle ten skin jest taki brzydki. Ten też. Ten jest średni. Ten też jest brzydki, nie podoba. Przestań mi się drzeć mordę, bo cię wywalę na strych. Do garderoby pójdziesz. O, uspokoił się. Mu powiedziałem. Chcesz? Chcesz iść? Na pole cię wypuszczę zaraz. Nie będziesz denerwował. Rywal Colt. Także za cztery dni być może będzie jasny mecha, bo w sklepie to go kupuję. A jak nie będzie, no to trudno. Jak będzie, to wtedy wam... No na pewno do czterech dni nie będę go kupował, bo nie będę miał tyle star pointsów. Ale dokładnie ja wam powiem, kiedy ten, kiedy będę miał.
Będę miał za trzy dni i dwadzieścia godzin. To lepiej brzmi niż cztery dni. Za siedem minut mam lekcję online dalej. Chociaż w sumie nie wiem. Pewnie tak. W ogóle ta oferta na jedenastego listopada jedenaście megaboxów, coś tam za pięćdziesiąt złotych, to była najlepsza oferta, jaka była. dwadzieścia cztery złote Rywal Colt. Mhm. Mogę kupić sobie za to tego skina, a ten jest do dupy. Tego nie kupuję. Tego chodzi o rozbójniczka Shelly. Tego sobie też przedtem mogłem kupić, ale ten mi się też za bardzo nie podoba. Nie wiem. To ja chyba będę już kończył, no bo co? Brakuje mi tej emotki za sto dwudziesty yy, poziom. Ja mam sto szesnasty na razie. Lecimy po to, będę miał wszystkie. Oprócz zadymiarzy już. Pucharowe mam wszystkie. Mam bardzo dużo pucharów. dziewiętnaście tysięcy mam obecnie. Oczywiście za trzy dni i dwadzieścia godzin będę miał ich chyba no jakieś siedemset przynajmniej mniej. Bo odejmą mi te wszystkie rzeczy. Bo ja chciałem dobić do tego megaboxa, bo potem już bym nie dobił, bym musiał od początku jeszcze dobijać. Jaki suchy ten Mortis w ogóle. Film, zobaczcie sobie, ostatni. Właśnie z tym skinkiem. Nie będę nim grał, bo nie chcę sobie tego stracić. Tak wygląda ładniej dużo. No ten głośnik ładny jest w ogóle. Ładniej na pewno niż ten. Ten mi się tak średnio podoba. Taki zmęczony życiem. Ten, ten to fajnie, bo jakby grał w V R. Wygląda ładnie, wygląda fajnie. No, zostało mi siedem gemów. Więc zostawcie siedem lajków pod tym filmem. Z każdego swojego multikonta. I piszcie komentarze. Wpadajcie na Instagrama Cytrynkaka.
Jak chcecie oczywiście. To tutaj jest. Jacyś moi znajomi. Chyba. Nie wiem nawet, jakich ja mam znajomych. Mam jakieś tutaj tych różnych sto dwóch mam? sto trzech mam znajomych. Można mieć więcej niż sto? To dawajcie, zapraszam tego, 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 tego. No i już. ProGamer dwa. Złodziej, kurde. Złodziej nazwy w Minecrafcie. Dzisiaj będzie odcinek z Minecrafta też. Jakoś tak wyszło, że dzisiaj tak dużo odcinków. To cześć. Akurat siedem minut. Zostawcie siedem lajków, przypominam. Cześć.